Gdzie się ten Maciek podziewa tyle czasu?
Wróciłem.
Gdzie ty byłeś, gówniarzu?
No na imprezie sylwestrowej u Krzyśka.
Jest 9 stycznia. Miarka się przebrała, masz szlaban na granie w Metin 2.
Mamo, ale mnie tutaj nie ma. Jestem tylko wytworem twojej wyobraźni. Zginąłem w wypadku samochodowym rok temu, ale ty nadal nie możesz się z tym pogodzić. Nadal traktujesz mnie jak żyjącego, lecz nie zwracasz uwagi na sąsiadów, którzy dziwnie się na ciebie patrzą, kiedy mówisz do siebie. Widziałaś mnie po raz ostatni, kiedy szedłem na imprezę sylwestrową do Krzyśka. Od tamtego momentu każdego dnia popadasz w rozpacz, ponieważ nic z tym nie zrobiłaś. Nie powstrzymałaś mnie i bardzo tego żałujesz. Niestety, pogódź się z tym. Mnie tu już nie ma i nie będzie. Zmień świat.
Strasznie wczoraj zachlałem.